Cześć, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Wracamy do Święta Plonów yy, i wykonamy sobie kolejnego questa. To jest ten, który myślałem na początku poprzedniego odcinka, że zacznę robić. Yy, ale, ale to jednak nie było yy, to, tylko wybraliśmy wtedy pieczenie chleba. Yy, to był jeden z dalszych questów. Yy, one niby nie mają kolejności z tego, co się orientuję, ale, yy, ale yy, za to dwa były do przyjęcia właśnie tutaj u burmistrza Cedrika. I teraz, moi drodzy, wybierzemy sobie właśnie ten, który jest do przechodzenia, czyli chodzę od postaci do postaci i załatwiam kolejne części, elementy. Ehm, głównie chyba rozmową i tu jest właśnie chyba bez czekania e, minuty czy trzech. Więc przeklikamy sobie i możliwe, że w tym przypadku dam radę e, machnąć sobie dwa questy w jednym odcinku. Wracamy do burmistrza Cedrika. Bo ten pierwszy quest właśnie nie powinien mi zająć za dużo. Jeśli z drugim questem wyjdzie mi więcej niż dwadzieścia minut, no to ewentualnie to jakoś podzielę. Między questami też zrobię sobie krótkie cięcie i zobaczymy, jak wyjdzie. No i co? Dzisiaj prawdopodobnie wrzucę to albo w sobotę, albo w niedzielę. Zobaczymy, na ile będę w stanie nagrać sobie wcześniej coś, bo dzisiaj nagrywałem ten odcinek, który wszedł w sobotę, to jest na ten moment piątek, bo jutro po prostu w sobotę mam cały dzień, od piątej rano jestem zajęty, e, praca, więc, e, więc chciałem wam do przodu trochę na, e, nagrać. E, dobra, idziemy do chłopa Harnana. Chciałem wam trochę do przodu nagrać, żeby po prostu coś leciało w tym czasie, kiedy mnie nie będzie. E, tym bardziej, że tak jak mówiłem e, o tej mojej przeprowadzce do Poznania, że... E, po prostu nie wiem, jak tam mi się wtedy ułoży, a chcę, żebyście chociaż troszeczkę mogli obejrzeć, jeśli ktoś to te y, kolejne odcinki, które się zaczęły pojawiać teraz po tej długiej przerwie, e, nie wiem, trafi na nie na przykład za tydzień, dwa, trzy, za miesiąc, no to zawsze będzie miał e, trochę więcej do nadrobienia i będzie w stanie sobie oglądać. Mm. Przekazujemy dalej informacje i idziemy do magazynu. E, No i co? Mam nadzieję, że y, wam się tutaj coś z tego, co gadam, czy z tego, co gram, y, podoba. Y, jeszcze raz dzięki za miłe komentarze. Y, naprawdę, no wiele się nie pojawia komentarzy, ale rzeczywiście takie, które się pojawiają, są naprawdę, naprawdę bardzo miłe. Cieszę się, że miło wam się mnie słucha. Y, mimo że tutaj trochę działam inaczej y, głosem e, niż w pracy. W pracy już nawet znajomych słyszę, że rzeczywiście całkiem inny mam styl mówienia, całkiem inny głos, e, taki przede wszystkim poważniejszy i bardziej rzeczowy. No ale taka, taka robota w telewizji jako dziennikarz.
Mm. No i dobrze, teraz idziemy do druida Vincenta. Mm, bodajże to się nazywało Leśna Przełęcz? Tak, Leśna Przełęcz. Aha. Dobra. Dobra. Mm. No i co? Co tam u was? Piszcie, co tam u was. E, jakie macie levele w Margonem? Ciekawi mnie właśnie, e, jaki macie poziom zaawansowania, że, że oglądacie e, takie serie. E, no i piszcie, jeśli to oglądaliście i rzeczywiście obejrzeliście trochę więcej niż minutę, to e, kto tu dotarł, piszcie, jak się na, na jakim świecie gracie, jak się nazywacie e, w grze oczywiście, e, jakie macie levele i tak dalej, i tak dalej. Chętnie się dowiem, kto mnie ogląda. Odniosę się jeszcze tutaj do odcinka, w którym mówiłem o zarabianiu. Naj, największe wzięcie póki co ma ten odcinek na moim kanale. E, tam był taki komentarz, że ktoś z taką ilością kasy jak ja mówi o tym, jak skutecznie zarabiać. Słuchajcie, ja y, nie czuję potrzeby y, cisnąć Margonem na zarobki w miliardach, y, bo po prostu y, nie mam, tak, nie mam takiej potrzeby. Nie kupuję sobie legend, jak widzicie. Y, była też właśnie kwestia tego, że ktoś, kto chodzi w samych heroikach, mówi o zarabianiu. Moi drodzy, nie czuję potrzeby właśnie robienia z siebie od razu endgamera i tak dalej, że mam najlepsze E Q na świecie i w ogóle ja chcę czerpać z tej gry przyjemność. Chcę, żeby fajnie mi się grało. Jest to gra z mojego dzieciństwa. Rzeczywiście gram w to jakieś piętnaście czy szesnaście lat, już nie pamiętam nawet. I po prostu ja czerpię z tego taką przyjemność, że robię sobie questy, które czasem bywają naprawdę ciekawe, tym bardziej, że ja interesuję się mitologią słowiańską, a tutaj jest dużo właśnie nawiązań do tej mitologii, nawet podczas tego Święta Plonów właśnie y, będą nawiązania. E, a tak to, no cóż, no nie potrzebuję y, walczyć w P V P czy posiadać y, legend, y, żeby naprawdę dobrze się w tej grze bawić. Dla mnie jest to przede wszystkim taki sentyment, że... Dobra. Y, taki sentyment, że w to gram. A przy okazji naprawdę, szczerze, nie znam lepszej gry. Grałem w masę różnych gier. E, co prawda jestem fanem Battlefieldów i tak dalej, gdzie możliwe, że też się pojawią kiedyś z tego odcinki. E, ale tutaj pod kątem właśnie tego, że to jest gra taka otwarta, e, gra w to, uznajmy, wielu graczy, e, chociaż o wiele mniej e, i mniejsze zagęszczenie jest teraz niż e, dawniej, na, w pierwszych latach Margonem.
Mm. O, rytualny sierp. Chłop Brambol. E, ale mimo wszystko ta gra ma coś w sobie. Ma coś w sobie, jakby była wydana też e, w wersji, nie wiem, trzy D jakiejś i tak dalej, i tak dalej, innej niż to, co zapowiadają w przypadku mówienia o Margonem dwa, bo słyszałem takie pogłoski właśnie, że ma być w trzy D trochę podobne do Minecrafta, z tego co się orientuję. Czy w ogóle robione w Minecrafcie, czy w oparciu o Minecrafta, nie pamiętam dokładnie, ale czytałem kiedyś właśnie artykuł parę miesięcy temu na ten temat. To nie do końca to. Ja bym chciał właśnie zobaczyć ten świat, może być w trzy D, ale dokładnie ten świat, te postacie i tak dalej, to wszystko, co tutaj się dzieje. Może być trochę inna fabuła, może być, nie wiem, bardziej rozszerzona mapa, czy rozszerzająca się z czasem, bo Margonem też się rozwija mm, z kolejnymi latami. No i kończymy questa. Super, chyba kilka minutek mi to zajęło. Zajmiemy się od razu kolejnym. E, no ale właśnie nie znalazłem gry, która byłaby dla mnie większym fenomenem właśnie niż e, Margonem, tak szczerze. Naprawdę ciężko co, yy, coś takiego wyłapać. Dobra, tu są te kwiatki, które przygotowałem sobie wcześniej dla Idalii. Mm. I teraz tak. E, dobra. I pytamy, czy jeszcze coś. E, leśni, leśniczy Fangorn w leśnej przełęczy. Jarzębina dla Idalii, dobra. E, więc e, w ogóle zszedłem z tematu kasy na temat dobrej zabawy i wspominania gier i porównywania. E, tak jak mówię, dla mnie liczy się przede wszystkim dobra zabawa. I mam nadzieję, że jak najwięcej y, osób y, grających rzeczywiście w Margonem, czy w jakiekolwiek inne gry, y, przede wszystkim czerpie z nich y, jakąś, jakąkolwiek y, satysfakcję. Y, niektórzy czerpią satysfakcję właśnie z bycia najlepszym w grze, inni z tego po prostu, żeby sobie pograć na luzie. Tak, ja właśnie jestem w tej drugiej grupie. Więc y, cieszę się, że niektórzy rozumieją właśnie ideę tego, żeby pograć sobie na luzie, porobić questy, coś tam, czasem poznać znajomych, czy nowych, czy po prostu sobie ze znajomymi pograć. Ale jeśli ktoś rzeczywiście czerpie radość głównie z tego, że jest najlepszy, jest w endgame'ie i w ogóle jest nie, nie do pobicia, no to e, to też jest jakiś rodzaj cieszenia się grą, prawda? Tylko nie bądźmy toksyczni.
E, więc tak naprawdę, jeśli też jesteście z tej grupy, e, to możecie też śmiało napisać: hej, ja też lubię dobrze się bawić w grze e, i nie muszę być najlepszy, czy coś w tym stylu. E, mam nadzieję, że rozumiecie moją wizję. E, ja tak przede wszystkim w każdej grze czuję potrzebę dobrej zabawy. Jeśli gra nie przynosi mi zabawy, a przecież na tym się e, opierają gry, no to po co w nią grać? Po co się spinać i tak dalej? E, po co tworzyć nieprzyjemną atmosferę, czy brać udział w nieprzyjemnych zdarzeniach w grze i tak dalej? Moi drodzy, no, przede wszystkim to jest rozrywka. To jest rozryweczka. Mm, więc podchodźmy do tego luźno. Bawmy się grami. Chociaż szczerze tęsknię trochę za czasami, kiedy w ramach zabawy wychodziło się po prostu na boisko z ziomeczkami, pograć w piłeczkę, czy po prostu, nie wiem, ponaparzać się patykami, czy ponaparzać pokrzywy patykami. Wiem, że to takie memiczne w tym momencie, ale brakuje mi tych czasów właśnie przed internetem, albo kiedy internet był ledwie dodatkiem, że spędziło się tam z pół godzinki na dzień i tak dalej. Więc tutaj przyglądamy się w tym momencie wieńcom, moi drodzy. I dobra. I to będzie drugi quest. I, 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 i dali. Dobra. I teraz wracamy do Idalii i myślę, że to będzie chyba już koniec questa, więc będziemy mieć załatwione dwa questy, no i coraz bliżej level upu. Więc też całkiem spoko. Mhm. Tak. Dobra, moi drodzy. To tyle na dzisiaj. Kolorowa kurka, bardzo ładna. E, to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.